Witamy wszystkich w kolejnej <laughs> części na serwerze SKKF-a, Hardcore oczywiście. To ja Grzybek i jest ze mną,
Research, jak zwykle.
tak jak zwykle. Prawdopodobnie już do końca serii z Hardcora będzie ze mną Research nagrywał, ale jeszcze zobaczymy, jak to będzie. Także tak, no dobra, już mogę od F5-ować.
Ja już dawno od F5-owałem.
Tak.
Masz dużo pochodni?
8. <laughs> Czekaj, zrobię.
No to lepiej będzie pozbierać trochę.
Nie, zrobię teraz. Czekaj, wooden planks.
Kurde, mam trochę dużo tych przedmiotów, boję się z nimi chodzić.
Właśnie lepiej chyba z nimi chodzić. I tak przecież jak zginiesz, to nie odnajdziemy tego miejsca.
No niby tak. Mam 20 żelaza te nieprzetopione.
Dobra, mam prawie dwa staki tego. Pochodni.
Dobra, to chodź. Zaraz zobaczymy, czy tutaj... Dzień.
Mam ochotę aż się poruszać po tych piwnicach, Boże.
Au.
Sorry, to nie ja. <laughs> Chyba nic tu nie ma, niczego. Więc pójdę zobaczyć, co tu się świeciło. Aha, tutaj po prostu... Aha, bo ja stoję w jednym miejscu, dobra. Tylko się zaciąłem po prostu. O mój Boże.
Co?
Zacina się.
A mi nie, mi chodzi płynnie wręcz.
Chodź tutaj, reset. Tutaj.
No czekaj, bo tym się teraz zacinasz. Masz masakryczny ten. No i co tutaj?
Wiesz co, nie radzę ci trzymać w rączce tego żelaza.
A, żeby nie było widać.
Ktoś tu był i to nie byłem ja. Chociaż jakbym zlazł tam na dół, to w sumie to bym był ja pewnie.
Dobra. Ale dźwięk. Słyszałeś?
Nie.
To chyba u mnie tylko. Tylko u mnie gra muzyczka?
Tak, na razie u ciebie tylko. Bo ja mam wyłączoną muzykę. Dobra.
Ja nie mam wyłączone i to jest bardzo fajne, bo miałem właśnie bardzo fajny efekt, który widzowie usłyszą na pewno przy oglądaniu.
Ale ja też mam włączony, ja mam
I przyznam, pierwsze, z czym mi się kojarzyło?
amnezję.
Amnezja.
Amnezję.
Przy tym jak podchodzi się do takiego zwału kamieni, to nie wiem, powiem coś, wydycha powietrze jakby za tego i wydaje taki chrapliwy dźwięk.
A, no. No. Wiem, tak było.
Taki...
O, mam piórko.
Zabrałeś mi moje rzeczy. Bo sam zabiłem. O, świnia! O, krowa, owca w sensie.
Jedzenie nam niepotrzebne, zostaw na razie.
No w sumie racja. W sumie to nie wiem, czy w dobrym kierunku idziemy. Dobra,
Nie pamiętam tego jeziorka, czyli nie wiem. Chyba dobrze idziemy. Dobra, trzeba pamiętać, że... Poza tym tutaj nie ma aż takich dużych śladów cywilizacji. Właśnie mi zniknąłeś sprzed oczu.
Oprócz tego piasku, który tutaj stoi, to nie.
Ale nie, to czasami się tak zdarza. Czasami tak w przyrodzie jest.
Dobra, ja muszę sobie zbliżenie zrobić. Nie, to jest owca.
Tam jest kamień, to nie.
Dobra. Jak spojrzysz się tam, gdzie ja się patrzę, to tam są ludzkie jakieś szczątki. Znaczy szczątki, w sensie, wiesz, o co chodzi.
Czekaj, czekaj, musimy się zrenderować. Na razie widzę tylko owce i jaskinie. Uciekłeś mi. Tam są kamienie.
I obok tej jaskini.
Tam są kamienie. Obok jaskiń, obok jaskiń.
Czy po lewej stronie owcy jaskini. Tam takie jest taki, widać, że to jest budowa. Oj, zresztą.
Ale tam widać kamień, to jest lepszy. Ten. Tam jest taka ładna góra. Ja chciałbym znaleźć sobie taki mniej więcej oceanik gdzieś. Zanurzyć się. Zrobić sobie szybko miejsce na oddychanie na dole i tak ten. Jakiś taki dobry sposób. I tak pod ziemią się osiedlić.
O!
O tym mówiłem właśnie.
Dobra, to jak bardzo chcesz tego oceaniku, to chodź. Ocean.
Au. Się walnąłem.
Dobra. Dobra. <laughs>
O, żebym wyglądał niewinnie, będę trzymał... Albo wiesz co?
Nie wyglądał dziwnie.
Żebym wyglądał niewinnie, to nie będę nic w ręce trzymał. O.
A ja będę trzymał... Nie wiem, pochodnie. Chłopiec pochodnią. Co to?
Wiesz co? Poczekaj chwilę, popatrz na mnie. Ja sobie tutaj zwiększę w tym... Weź coś powiedz?
Bla, bla, bla. Trollololo.
O, teraz lepiej. Poprawiłem sobie głośność w Skype'ie.
Dobra. To chodź, zanurzymy się gdzieś w oceanie. I zrobimy sobie jakąś pierwszą bazę. Znaczy dobra, drugą, ale taką bardziej poważną. Dla poważnych ludzi. <laughs> O Boże.
Czyli coś dla mnie.
<laughs> O Boże.
O, fajnie, stoję, czekaj.
O, chwila.
Bo muszę... A tam jest taka ładna jaskinia, dobra.
A ty... O.
Wiesz, jak pokazać ci, jak się robi pęcherzyk powietrza pod wodą? A nie, dobra, to nie tu, bo tutaj jest... Nie mógłbym, chociaż nie mógłbym pokazać. Zobacz, jak płyniesz pod wodą...
Czekaj, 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 bo mi się gra zalagowała. O, dobra.
O, tak w ogóle to muszę zjeść coś. Zobacz, wiesz jak sobie zrobić pęcherzyk? Zobacz, tu jestem.
Widzę.
Tak, jak jesteś pod wodą, bierzesz pochodnie i masz nowo uzupełniony kanister.
A, fajnie. To teraz tylko niech mi się gra odlaguje szybko. Tam widzę kobla. To zły znak. To też widzę jakieś ruiny. Fajnie by było, gdyby po świecie jeszcze porozrzucali takie, wiesz, zniszczone ruiny jakichś, nie wiem, świątyń, budynków czy coś.
To będzie tak w nowej wersji Minecrafta, że będą świątynie na pustyniach, w dżungli będą świątynie amazońskie i w ogóle jakieś takie bajery.
Tak? Fajnie.
Będziesz mógł znaleźć tam różne jakieś fajne rzeczy w tych. I to będą, i będzie nowy ten, będzie nowy surowiec zwany tym. O Boże, jak to się, nie diament, <laughs> tylko... Jak się nazywa? Taki jest też taki niebieski, szmaragd. Szmaragdy będą.
O, fajnie. Z pewnością jeszcze... Nie, diamenty są najsilniejsze. Zlagowałem się, no.
Będzie dało się robić z tego narzędzia chyba. Chyba.
No kurna.
Czekaj.
O, dobra. No. Nienawidzę takiego... Najlepsze jest to, że mi pokazuje, że mam 130 megabitów na sekundę prędkość.
Ale to nie chodzi, to pewnie zacina ci się po prostu CPU. No wiesz co, ja mam zużycie CPU w tym momencie 99%, czyli jeszcze nie 100%. To prawie jak w Battlefieldzie.
Wiesz co, czekaj, jeżeli mi się tylko odetnie chociaż na sekundę. O, dobra. Czekaj, zrobimy sobie
Wiesz co? Ja mam pomysł.
właściwości.
Czekaj, tylko wezmę łopatę.
Czekaj, a! O, dobra. Wiem już, o co ci chyba chodzi, żeby zrobić tymczasową bazę.
O mój Boże, jak ja tu przetrwam? Poczekaj, muszę się zalepić klockiem jakimś. Okej, dobra. Czekaj, ja tu zrobię tymczasową bazę, taką więcej niż na kilka klocków i zaraz tutaj do mnie dołączysz. O nie, piasek się zapadł pode mną.
Ale mi się laguje. O Jezu Chryste.
No, czy ja nie słyszę w sumie, żeby się lagowało, ale...
Kto laguje?
Fresh the roses.
Wiecie co? Ludziska, ja za chwilę wracam. Tutaj tylko ogarnę się ten. Może uda mi się coś zrobić z tym przecinaniem.
Nie, bardziej przestraszyłem tego, że ktoś...
Witam z powrotem, tutaj Red Search.
Tak.
Mieliśmy małe problemy z Minecraftem.
Tak, ja też.
Odmówił współpracy.
Cicho, poczekaj, bo ja też w sumie też dopiero teraz włączyłem nagrywanie, więc... Tak, ogólnie odmówiłem nam współpracy, bo ja kliknąłem F11 i mi wywaliło Minecrafta, Frapsa i wszystko i w ogóle. Jedna wielka...
Ale mi idą klatki wolno.
A ja kopię na tym poziomie, bo mi się tak podoba.
Dobra.
Nie, gravel, nie kopię tu. Tu będę kopał.
Ja idę ku powierzchni, bo tam mi się mniej lagowało wtedy. Teraz mi się laguje jak mucha w smole.
Da fuck. A ja mam gdzieś wodę nad sobą, bo kapie mi tu z sufitu. No fuck. A, jaskinia, jak miło. Oho, ho, ho.
Co jest? Dlaczego mi się tak zacina? Wcześniej mi tak płynnie chodziło.
Boże, jakieś głąby krzyczą za oknem, bo Polska biało-czerwoni. Jezu, jak ja tego nie lubię. O, a ja zgubiłem może, znalazłem tą
Te pokrewne.
opuszczoną kopalnię. Opuszczoną kopalnię znalazłem.
To wynosi się stamtąd.
Czemu?
Duchy mogą tam być.
Tak, duchy. Chyba creepery. O, znalazłem z kolei czerwony proszek za to. Może z kolei co to. Dobra, może znajdę diamenty jakieś. W sumie fajnie by było. Tak znaleźć nagle 5000 diamentów. Znaczy, przesadziłem może, ale...
Zauważyłem, za każdym razem jak się ruszę, spadają mi klatki.
Spadują. <laughs> Oj, jaka duża ta jaskinia była. A nie, tutaj się. Dobra, nie, to mijam. Znaczy, cofam. Zaraz się zgubimy pewnie, w sumie. Ale dobra.
Albo wiesz co, za chwilę wrócę, zmienię sobie po prostu ten dysk, na którym nagrywam, może F9.
Już się ucieszyłem, że znalazłem diamenta, to...
Dobra, jestem z powrotem, to nic nie dało z tego co widzę.
<laughs>
Nie wiem, czy mam jeszcze dzisiaj siłę na tego Minecrafta. Jeszcze muzyczka zaczęła grać.
To się mnie nie pytaj, niestety.
Tobie też się tak laguje?
Nie, u mnie wszystko ładnie. Działa. Wszystko jest git.
O nie, ale skill mi się zepsuł. To jest po prostu jakieś niedopuszczalne.
Czekaj, a teraz?
Kurczę, jeszcze trochę i będziemy może mieli te żelazne zbroje. W sumie przydałaby się. Co ja chciałem?
No ja będę miał 20 żelaza.
No ja mam, poczekaj, ja mam 23 plus 30, to jest
Z tego... O stary. Żeś...
50, 53, a ty ile masz żelaza?
Ja mam 20.
53 plus 20, no to sporo, to możemy zrobić w sumie sobie zaraz niedługo ten.
Ja wolałbym najpierw narzędzia wykonać tak dalej, ale to zanim cokolwiek zrobimy, to wolę jednak się przejść.
No ja sobie zrobiłem właśnie narzędzia, znaczy ja mam narzędzia. No.
Zastanawiam się teraz, czy to jest sens teraz kręcić, bo poruszę tylko kamerą, już mi klatki spadają do 20.
Chyba że ewentualnie ty przestaniesz nagrywać, ja będę dalej nagrywał i po prostu powiesz, że ten, że stwierdziłeś, iż to nie ma sensu nagrywanie z taką małą ilością i po prostu grałeś tak sobie ze mną i po prostu w następnym odcinku pokażesz tylko, co zrobiliśmy przez ten odcinek, który ten nie było i mnie też zaczęło klatkować. Wow, jakiś błąd mi wyskoczył za tym. Aha, włączył mi się antywirus. Zamknij. Dobra, dobra, <laughs> już po antywirusie.
No dobra, no to w takim razie tak zrobię. No to do zobaczenia do następnego odcinka u mnie. Możecie sobie dalsze losy obejrzeć u Grzybka 35.
O, bez 35 to dla mnie wyróżnienie przecież. Ja no, żartuję, no.
Ale mówię, żeby spojrzeli na kanał, nie? To muszę powiedzieć pełną nazwę.
No tak, tak. No w sumie.
Będę teraz na razie jeszcze z Grzybkiem grał tutaj. No, może coś tutaj zrobimy. No ale u mnie to na razie koniec na ten odcinek. Dosyć krótki odcinek.
No. Tak.
No, to do zobaczenia.